Witam wszystkich w kolejnym vlogu po dość długiej przerwie, bo tam był natłok prac taki, że nie było jak i kiedy. Także zobaczcie, tutaj mamy siewniczek. Lecimy z siewem rzepaku. Dzisiaj jest dzień trzeci. Na gospodarstwie siejemy w tym roku około siedemdziesiąt hektarów rzepaku. Bo jak wcześniej wspominałem, się troszeczkę areał zwiększył, dlatego też musimy tutaj płodozmian wzbogacić, znaczy wzbogacić. Płodozmian został, były rośliny te same, a tylko że trzeba zwiększyć areały po prostu, żeby to się jakoś tam spinało jedno w drugie. Jedziemy siać pole po jęczmieniu, gdzie tam plon był nieoszałamiający, pole lekkie, piaszczyste. No nie wiem, widzimy się na miejscu przy rozkładaniu maszyny. Dobra, także jesteśmy na polu, wyłączamy dyskotekę. Idziemy rozłożyć siewnik, czyli musimy wyjąć tutaj to, klipsa. Tu klipsa z siłownika. Siejemy około na półtora centymetra, gdzieś do dwóch. Nie no, do dwóch może przesadziłem, ale tak bardziej, no, tak jak na redlicy jest tutaj wytarte, ta jest od środka, ta jest od zewnątrz, trochę głębiej idzie, bo jak zostają te doły. Ogólnie, no wilgoci trochę jest, tutaj sąsiedzi obok wysuszyli pole na maksa. Wczoraj sypałem wieczorem mocznik, no to już go nie widać, także pole odżywione. Dobra. I się rozkładamy. Dzisiaj od razu poszło ciśnienie. Ogólnie siewnik po sezonie chyba będzie dostanie nowe talerze uprawowe, siewne, no i tam jest kilka rzeczy do poprawienia. No ma już prawo. Rotorek i jedziemy. Tak jak możecie zaobserwować, nie wiem czy będzie widać, ale u nas ósemka stoi na podwórku. Wynajęliśmy traktor do Grubera, dlatego też robota w miarę, w miarę rzeźko idzie. Najęliśmy klasa Axiona, troszeczkę jaśniejsza strona mocy, że tak powiem. Traktor około dwieście sześćdziesiąt koni, radzi sobie dosyć nieźle z Pottingerem. Tu nie ma co przesadzać z głębokością.
Myślałem, że będzie gorzej. Się bałem tego, kurczę, no tu od miedzy będzie lipa. No będzie, płynie. Ta strona nie widzę. Trudno, taki, taki mamy klimat. Jest bajka, warunki. Jęczmień siałem, było gorzej. O, widzicie tam? Idzie szatan. Mamy najem na czterdzieści godzin, na siedem dni. Także jak na razie jest spoko. E, traktor sobie radzi. Podejrzewam, że na uprawę pod zboża też u nas za, zawita. Tam jeszcze po burakach będziemy mieli trochę pola do rycia. Także będzie miał co robić. Jeszcze ten poprzeczniak taki tutaj od drogi krzywy. Aby tylko redlice poszły. By go nie utopić, chociaż to i tak pójdzie, jak sobie będzie chciał. Nawet, nawet nie wysiadam się nie denerwować. Dzisiaj mamy czwartek. Że no co, będę jeździł raz koło razu, nie będę was zanudzał.